Ok, to jest ostatni film przed założeniem górnej pokrywy. Pokażę, jak to działa. Składamy skrzydła. Ok, mamy ster wysokości, lotki. Ok, zobaczmy sobie skrzydło, lotki. Lotki zrobiłem tak, że ruszają się razem ze slotami, ale tylko w dół. Na ogonie jest pełne sterowanie. <clears throat> Pokażę jeszcze raz, jak działają lotki. Dobra, a teraz klapy. Opadają lotki ze slotami na obu skrzydłach, plus jeszcze lotki pogłębiają. To są oczywiście jeszcze niedopracowane wychylenia, trochę za duże są na ogonie.